A co ty od Herolda zaczynasz? Nie, to się powinno tak zaczynać.
No.
Kochani!
Tak, tak się właśnie zaczyna, jak się telefonu nie wyłącza.
Poczekaj, ja muszę odebrać.
Witamy w nowej stajni Augiasza. Jak zwykle z Maćkiem Naskrętem będziemy opowiadali o temacie, który właściwie powinien interesować nas wszystkich tutaj, ale jeszcze wstępnie, szczególnie turystów, ale jeszcze chciałbym zaprosić na ostatnie Echo Gdańska, w którym mówimy o problemach przedsiębiorców z Długiego Pobrzeża.
A szczególnie turystów powinien. A ja przy okazji chciałbym powiedzieć, że warto subskrybować ten cały kanał Gdańsk Strefy Prestiżu, bo mamy nadzieję, że za chwilę tam będzie ze 100 tysięcy obserwujących, no może jak na kanale Zero.
Jak na kanale Zero, tak jest.
Ale to taki nasz kanał Zero tutaj miejski.
Słuchaj, ale będziemy dzisiaj rozmawiać o tramwajach wodnych, których nie ma, ale tytułem wstępu jeszcze, kolejnego wstępu, chciałbym tobie przeczytać jedno zdanie z Herolda Gdańskiego. To jest nasza gazetka do kamery.
O Boże, <laughs> naprawdę?
To jest nasza gazetka. Jest chyba wyborcza, bo to tam pani prezydent cały czas tylko występuje. I tutaj jedno zdanie.
Na pierwszej stronie, na rozkładówce jest.
Na pierwszej stronie. Tak, nie, na rozkładówce jej nie ma, na szczęście. Mimo obiektywnych trudności udało się dzięki naszej determinacji, współpracy i wsparciu specjalistów zrealizować wiele potrzebnych przedsięwzięć, jak zakup nowych ekologicznych autobusów. Ja sobie przypominam, słuchaj, taką sprawę, kiedy powstawała koncepcja tramwajów wodnych i mniej więcej taki sam tekst można by było przytoczyć. Oczywiście wtedy prezydentem był Paweł Adamowicz i on się nie wygłupiał w taki sposób. Po prostu realizował to.
To prawda. Pomysł tramwaju wodnego to był jeden z bardzo ciekawych, z bardziej ciekawszych pomysłów, z uwagi na to, że on tak naprawdę ożywiał te nasze wodne drogi w Gdańsku. I ten pomysł sięga aż 2008 roku. Wtedy to pojawiły się pierwsze informacje o tym, że możemy sobie stworzyć tramwaje wodne. Ja tylko przypomnę, że my będziemy rozmawiać o tramwajach wodnych w Gdańsku. Bo kiedyś były też tramwaje wodne pływające z Gdyni do...
Tak. Z Gdańska na Hel też.
Z Gdańska na Hel i to wszystko funkcjonowało, dorzucały się do tego samorządy, województwo pomorskie się dorzucało do tego, samorząd województwa.
Mhm.
To jakoś tam funkcjonowało, też to upadło, nie wiem dlaczego.
Także będziemy rozmawiać tylko o tych tramwajach, gdzie jeszcze widać na Motławie przystanki.
Ale że my jesteśmy Gdańsk Strefa Prestiżu, no to mówimy o Gdańsku. Nie będziemy tam wstawiać się za Gdynię, że oni tam, oczywiście żartuję, że nie mają tych tramwajów wodnych.
Tak jest. Znaczy w Gdyni chyba dalej funkcjonuje coś a la tramwaj
No ale tam tramwaj to nie jest tramwaj, to jest normalny rejs białą żeglugą do...
pływający do Jastarni chyba, tak, regularny, tak?
Tu trzeba jedną rzecz podkreślić bardzo ważną, że to nie jest tak, że sobie płynie statek i my do niego wsiadamy sobie jak do tramwaju. Nie musimy mieć pasów zapiętych, możemy sobie stać, wystarczy, że się chwycimy za poręcz i jedziemy. Tak? Tu jest szereg wymogów, które trzeba spełnić. Statek musi mieć tratwy, te zabezpieczenia różnego typu, kamizelki i tak dalej, i tak dalej.
Zabezpieczenia
Więc to nie jest tak, że jeżeli jest tramwaj przeznaczony na 30 osób, to może na niego wsiąść
dwa razy więcej.
dwa razy więcej osób. Nie, 30 koniec. Pod tym względem no, jest to takie, no, to jest problem, tak, w organizacji.
Znaczy ogólnie były pewne założenia, które należało spełnić, zwłaszcza w ruchu wodnym. Te obostrzenia są konkretnie znormalizowane.
Dokładnie. Tym bardziej, że mamy w pamięci taki wypadek na Motławie jeszcze w latach 70., gdzie prom taki zatonął, który pływał z jednej strony na drugą stronę i tam poginęło mnóstwo
No tak, to był tragiczny, ale też mamy ostatnio wypadek 2 lata temu bodajże, kiedy Galar gdański, który no w sumie uśmiercił 3 osoby.
osób. Galar. Tak. Tak, dokładnie. To znaczy, no, tam po prostu ktoś wpłynął pod holownik i tym galarem, a że to jest płaskodenna jednostka, ale to nie będziemy o tym rozmawiać.
Ale jasne, skupmy się nad tramwajach wodnych, których nie ma już.
To był fajny projekt, bo to był projekt, który no, pierwotnie zakładał, że tramwaj wodny będzie stanowił komunikację miejską dla mieszkańców Gdańska. I statki miały pływać aż od Świbna, czyli podkreślmy to, aż od Wisły.
Mhm.
Stamtąd miały płynąć Wisłą kawałek, później w Przegalinie przeprawa, dalej Martwą Wisłą, kawałek Śmiałą Wisłą i dopływały do wysokości Stogów, stamtąd dalej Motławą do centrum Gdańska. No i oczywiście po analizach, po badaniach i tak dalej, okazało się, że trzeba troszeczkę skrócić tą linię, więc oni Ci wykonawcy tych rejsów zaczęli de facto pływać od wysokości NCŻ-u, czyli Narodowego Centrum Żeglarstwa, czyli to jest tak naprawdę dzielnica Krakowiec, dzielnica Stogi na Wiśle Śmiałej.
A z drugiej strony w pobliżu Żabiego Kruku.
A drugiej strony z Żabiego Kruku na Westerplatte, tak, pływał. To były dwie linie, F5 i F6, ale jeszcze trzeba jedną rzecz ważną powiedzieć. By można było uruchomić te tramwaje wodne, należało wybudować infrastrukturę, czyli takie no, pomosty, przystanki, tak, pod które mógłby ten tramwaj podpływać.
Przystanki.
No i warto tu też zaznaczyć, że ta jednostka musiała być odpowiednia, bo i most Siennicki, i tam w Przegalinie te wszystkie przeprawy, które miałyby funkcjonować, no, i most zielony, tak, jest niski, no to wymagało tego, że to musiała być typowo jakaś tam niska jednostka.
No i most zielony, który jest dosyć niski.
No i teraz historia taka, że miasto wymyśliło sobie projekt, że wybuduje te przystanki. Wydano 37,
Ale tu chyba musimy wspomnieć, że to było dofinansowane z funduszy europejskich bodajże, tak?
tak, z funduszy europejskich, tam jeszcze do tego w tym partycypował Skarb Państwa, no i oczywiście budżet miasta. Wszystko to się ładnie zazębiło urzędnikom w tamtym czasie. 37 milionów na projekt zostało przeznaczone. Wybudowano mnóstwo przystanków, które no, do dziś można je oglądać, podziwiać.
Znaczy przystanki ogólnie, ja taką dygresję zrobię, te przystanki do dzisiaj funkcjonują w sposób taki, że są to wspaniałe miejsca do picia piwa i do spotkania się <laughs> po prostu, żeby sobie tam coś zjeść.
Ja nie wiem, czy wydawca jest zachwycony tym, czym powiedziałem.
No trudno, taka jest prawda, no mówmy jak jest. Te przystanki, które nie funkcjonują w tej chwili, które były finansowane przez Unię Europejską, gdzie jeszcze na niektórych przystankach widać, jaki był plan i godzinówka od płynięcia, rozkład jazdy, rozkład płynięcia tych tramwajów, służą po prostu w tej chwili turystom do robienia sobie fotek, sweet fotek.
Tak. No i tam się nic nie zatrzymuje.
Tak jest. No, zatrzymują się prywatne jeszcze stateczki
No ale to przypadkowe są jakieś jednostki, ale no tu trzeba jednak zaznaczyć, że w ramach tych 37 milionów powstały dwie mariny, tak?
tutaj w pobliżu.
Jedna marina na Żabim Kruku, czyli oprócz tego, że tam tego przystanku powstała marina, to jest dobre.
Mhm.
Druga marina powstała tutaj zaraz przy tym, Przy przepompowni Ołowianka.
Tak.
I to jest wykorzystywane. Tam sobie jednostki cumują, stają, choć przy Żabim Kruku nie aż tak chętnie, ale przy przepompowni już tak. No i problem zaczął pojawiać się, gdy wybuchła pandemia. Statki sobie pływały, były finansowane.
Znaczy tam jeszcze dodajmy jeszcze jedną rzecz, bo w początkowej fazie, znaczy ogólnie założenia były takie, że była to linia, która nie była stricte turystyczną linią, a była to linia komunikacyjna.
No.
Ale w tym wszystkim najśmieszniejsze było to, że zakupiono tylko dwie jednostki i naprawdę trzeba było mieć dużo cierpliwości, aby doczekać się na jeden bądź drugi ten stateczek, który tam przypłynął. Te rozkłady jazdy były no nieżyciowe.
Nie, one były nieżyciowe, tak. To prawda, tam chyba były 3 kursy w ciągu dnia.
W ciągu dnia.
To prawda. No,
Znaczy ja się nie dziwię, dlaczego to padło.
to padło tak, pod tym względem, że nie było to dla mieszkańców rozwiązanie idealne do podróżowania, co się zgodzę, nie? Ale te tramwaje wodne zyskały taką ogromną sympatię wśród turystów.
No właśnie.
Turyści strasznie to chwalili, mówiąc, że to jest świetna okazja do poznawania miasta Gdańska z poziomu wody.
Wody.
No, podziwianie na przykład mostu Siennickiego, tych wszystkich mostów wantowych, mostu kolejowego na gdańskiej Przeróbce z poziomu wody, robi to wrażenie. Mimo wszystko przepływamy pod wielkimi obiektami.
No nawet kiedy wpływał ten stateczek do głównego miasta, czyli na Motławę, po jednej stronie długie pobrzeże, rybackie pobrzeże, no robiło to wrażenie.
Tak. Robiło to wrażenie, ponadto no, nadawało takiej atmosfery turystycznej na Motławie.
Gdańsk nie odwracał się od wody.
Nie odwracał się od wody.
Właśnie.
Gdańsk dopłacał do tych kursów, no ale no, musiał to dopłacać do tych kursów, bo wcześniej wydał 37 milionów na infrastrukturę. No, musiał jakoś uzasadnić tą inwestycję w te przystanki tramwaju wodnego. No i teraz przychodzi ta pandemia nieszczęsna. Wakacje, no, ale jeszcze widzę coś chcę.
Ale słuchaj, bo... Nie, oczywiście, że jeszcze coś, bo temat jest naprawdę kontrowersyjny. Ja też nie chciałbym, abyśmy wszystko powiedzieli, ponieważ większość będzie w artykule, który piszesz, bo jeszcze jest jedna rzecz.
Nie, no oczywiście.
Te tramwaje powstały w roku 2000... Kiedy on zaczął pływać?
2000 dokładnie już ci mówię.
One zaczęły pływać, jak tylko skończyli, w 2012 roku.
W 2012 roku. I w 2020 myślę, że, znaczy to jest moje zdanie, myślę, że pandemia była dobrym pretekstem, żeby zaprzestać tych...
W 2021 została zakończona umowa z Żeglugą Gdańską, która obsługiwała te tramwaje wodne.
Mhm.
No, formułowano, że no, to się nie sprawdza jako właśnie ta komunikacja miejska, te tramwaje.
No ale jak się mogła spełnić, skoro tylko dwa tramwaje i trzy kursy w ciągu dnia były?
Ja myślę, że to po prostu tak nazywano, żeby wydobyć z tego te wszystkie środki na wykonanie tych tramwajów.
No właśnie. I tu jest klucz sprawy chyba.
Tak.
Bo program dofinansowania polegał na tym, że jest to komunikacja.
No ale to dlaczego to zlikwidowali? Dlaczego to zlikwidowali?
Znaczy,
Jeżeli to się podobało turystom, turyści potrafili wsiąść w autobus 111, dojechać do Krakowca, tam wysiadali na pętli, przechodzili dosłownie 100 metrów i byli już na przystanku tramwaju wodnego, skąd mogli sobie podróżować do Gdańska tramwajem. No to jest tym wodnym. To jest wspaniała okazja do spędzenia kilku godzin na wodzie.
może to jest tak, że miasto Gdańsk, które, jak mówi, nie jest odwrócone od wody, odwraca się jednak od tej wody. Może to jest tak, że jeśli służy to tylko, tam dosyć sporo ludzi w sumie pływało, ale jednak za mało widocznie dla miasta Gdańsk, żeby to była wspaniała promocja, że zrezygnowali z tego dopłacania, bo tam trzeba było dofinansowywać tego przedsiębiorcę.
No dobrze, no ale powiedzmy sobie szczerze, że to nie jest takie połączenie jak Gdańsk-Hel, tak? Gdzie mamy dwa takie duże ośrodki turystyczne między sobą.
Mhm.
Nie. To miało służyć popularyzacji turystyki po Gdańsku.
No to chyba lepiej się popularyzują, jak rower wodny wypływa w kształcie, nie wiem, kaczki bądź taksi <laughs> takiej.
Taksówki <laughs> albo radiowozy policji.
Nie, no po prostu...
Nie, nie, ja powiem tobie, że to bardzo się dziwi miastu, no.
Znaczy fajny pomysł, który został przez miasto zamknięty.
Tak, no ja sobie zdaję sprawę, że to jest taki dość reglamentowany przepisami transport i on wymaga i pewnych specjalistów. To nie jest jedna osoba, tak jak w tramwaju tym zwykłym, szynowym jest jedna osoba motorniczy i on prowadzi. Tam jest kilka osób.
Mhm.
Tam jest, no, wymogi są całkiem inne.
Fajny pomysł, 34 miliony wydane i projekt wyłożony, czyli jeśli on działał 34 na budowę, tak.
34 miliony na budowę. Bo projekt jeszcze no, trzeba zaprojektować i tak dalej. No to też są miliony złotych.
Jasne.
No i tak naprawdę chyba zmarnowano te pieniądze.
Zmarnowano, bo każdy kolejny rok bez tego tramwaju wodnego to jest po pierwsze mało atrakcyjny Gdańsk, mniej atrakcji niż zwykle.
Mhm.
Do tego no, wizerunek miasta no, jest taki mało wodny, mało morski, a jest ku temu okazja. No, ogromna. Mamy infrastrukturę, ja nie wiem dlaczego, na co my czekamy.
Znaczy ja ci jeszcze coś powiem. Miasto Gdańsk udaje, że nie jest odwrócone od wody, bo przecież organizuje corocznie Baltic Sail, czyli święto wodniaków tak naprawdę, nie? Natomiast w tramwaju wodnego, mimo dosyć sporej arterii wodnej w mieście, w środku miasta, w ogóle tego nie wykorzystuje.
Miasto powinno przekonać przede wszystkim mieszkańców do tego, by inaczej. Miasto nie powinno się bać promować turystyki wodnej w tej formie. Ja wiem, że ona jest droga, bo to nie są tanie rzeczy, ale nie powinno się...
Ale miasto Gdańsk nie jest też biednym miastem.
Ale ludzie, ja płynąłem tym tramwajem wodnym, ludzie sobie robią mnóstwo zdjęć podczas takiego rejsu. One trafiają w różne miejsca. To na Facebooka, to na Twittera, to gdzieś tam. Ludzie uwielbiali tą taką rekreację. No nie każdy może wejść i, nie wiem, na kajak i do kajaku i sobie płynąć gdziekolwiek.
Znaczy ogólnie jest to atrakcja dla ludzi, którzy nie widzą codziennie łódek, statków, czy nawet tych kajaków, ponieważ są to ludzie często z głębi Polski i dla nich przeżycie no, takiej rzecznej przygody na takim promie czy na takim stateczku jest no, świetną sprawą.
Tak, to jest piękna sprawa. Pokazujemy Gdańsk od takiej strony, która nie jest dostępna dla turystów. Niektórym się wydaje, którzy przyjeżdżają do Gdańska, że Gdańsk to jest tylko i wyłącznie plaża i morze, i zatoka, i to wszystko. Nie, my mamy piękne sieci dróg wodnych, które powinny być, leżą odłogiem, powinny być wykorzystywane.
Leżą odłogiem. Znaczy ja ci powiem, jak powinno być wykorzystane.
Znaczy, wiesz, ty, żeby pływać, ja jeszcze tobie, żeby pływać sobie i podziwiać miasto od tej strony takiej, na przykład z Martwej Wisły go podziwiać Gdańsk, jeżeli chcemy, to musimy mieć co?
Mhm.
Łódkę, jacht, ewentualnie kajak. No ale który gdańszczanin posiada coś takiego? No, to są nieliczne osoby, no, więc taki tramwaj wodny to jest piękna sprawa. Tym bardziej, że on nie ma pływać cały rok, nie?
Znaczy trochę tego, wiesz co, trochę tego ruchu, ale to właśnie turystycznego przejęły te takie statki, które startują, mam nadzieję, że wystartują z Długiego Pobrzeża, chociaż wydaje się, że w tej chwili będą startować z ulicy Wartkiej, które no płyną na Westerplatte i z powrotem.
No to jest też kolejny przykład, ale zauważ, że na przykład te statki takie ala pirackie, które u nas właśnie, ala pirackie, które pływają po Motławie, no to one nie cumują do tych miejsc, nie można się gdzieś tam dosiąść.
No właśnie o nich mówię po części, nie?
Tam jest, jedziesz, płyniesz na Westerplatte i wracasz.
Znaczy ja nie wiem, czy tam przypadkiem...
Czasami jak dobrze pójdzie, to statek popłynie dalej niż do tego zakrętu pięciu gwizdków.
Znaczy wiesz, one nie są przystosowane, a poza tym ja tak do końca nie wiem i nie jestem pewny, czy te przystanki nie powinny być przypadkiem badane przez jakiś urząd i czy one mają te badania. No to ciekawe jest.
No ale te nabrzeża funkcjonują.
Ale słuchaj,
Ludzie tam przychodzą i się trochę dziwią, no dlaczego tam nic nie podpływa. To jest dziwne, no szkoda, no naprawdę. Jeżeli ktoś chce zorganizować, któryś z kandydatów na prezydenta będzie miał pomysł i wpisze sobie do programu przywrócenie tych dróg wodnych, myślę, że wiele osób zdecyduje się oddać głos na takie rozwiązanie.
oczywiście.
No, wydajemy tyle pieniędzy na takie głupoty w tym mieście, a to <laughs> można...
Macieju, będziemy nie przedłużać, odsyłamy do artykułu.
Tak, zapraszamy do tego artykułu. On jest dość obszerny, bo przypomina też historię powstania tego tramwaju i upadek.
Tak, i upadek.
Upadek to jest dość szybki.
Tak.
No, to się szybko przycina. Znaczy tak, wstęgi się tnie długo, a najlepiej, żeby o upadku zapomnieć w 2 sekundy.
Słuchaj, ja zakończę nasze spotkanie również cytatem z Herolda Gdańskiego.
O matko.
Tak.
Ale to znowu ten sam? Nie.
Nie, nie, drugi, nie, nie, no cytat kolejny, tak, oczywiście.
Coś znalazłeś jeszcze?
Nasz wspólny sukces. Gdańsk znalazł się w czołówce miast w Europie, w których dobrze się żyje, czyli mieszkańcy czują się szczęśliwi.
A ty czujesz się szczęśliwy?
Może dlatego, że czują się... No ja się czuję szczęśliwy. Już samo mieszkanie w mieście Gdańsk opływam szczęściem. Natomiast może dlatego, że wszyscy czują się szczęśliwi, to niepotrzebny im do szczęścia tramwaj wodny jeszcze.
Tak, oczywiście.
A zwłaszcza włodarzom naszego miasta.
Szczęśliwi są ci, którzy grają w nutę miastu.
Tak jest. Dziękuję Ci bardzo, Macieju.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Do widzenia.
Do widzenia.
Szanowni Państwo, szanowne organizacje społeczne i NGO-sy, zapraszamy do korzystania z naszego studia telewizyjnego i zapraszamy do korzystania z naszego studia digitalizacyjnego. W naszym studiu telewizyjnym możecie przeprowadzić Państwo debaty, możecie przeprowadzić Państwo autoprezentację bądź prezentację, możecie Państwo przeprowadzić rozmowy z ciekawymi ludźmi. I dla NGO-sów i dla organizacji społecznych ta usługa jest za darmo, więc mogą Państwo korzystać z naszych urządzeń, z naszych sprzętów, z naszego doświadczenia. Również jeśli chodzi o drugie studio, studio digitalizacyjne, również tam Państwo mogą skorzystać z oferty digitalizacji obiektów historycznych, swoich zdjęć, dokumentów, gazet, jeśli takowe są. Również bardzo chętnie pomożemy i udzielimy rad, jak archiwizować. Obydwa te studia są sfinansowane ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030. PRO.